Największe kłamstwo o papierosach? Że pomagają funkcjonować. Wielu ludzi mówi, że pali, bo to ich uspokaja. Pali, bo wtedy może pomyśleć. Pali, bo bez tego dzień jest po prostu za ciężki. I to brzmi logicznie. Tyle, że papieros nie usuwa napięcia. On tylko na chwilę je wycisza, a potem oddaje z powrotem tylko trochę silniejsze. Nikotyna nie daje spokoju. Ona tylko wyłącza alarm, który sama wcześniej uruchomiła. Dlatego po papierosie nie czujesz się lepiej. Czujesz się po prostu mniej gorzej. I właśnie na tym polega mechanizm. Mózg szybko się uczy, że normalność przychodzi dopiero po dymie, po przerwie, po zapaleniu. Z czasem przestajesz zastanawiać się, dlaczego jest ci ciężko. Mózg zaczyna tylko wiedzieć, co na chwilę uciszy to napięcie i jak zrzucić zmęczenie. I wtedy papieros przestaje być wyborem, staje się instrukcją obsługi emocji. Prawda jest taka, że papieros nie pomaga ci żyć. On pomaga ci przetrwać moment kosztem kolejnych godzin, dni, lat. I uczy cię jednego, bardzo niebezpiecznego przekonania, że bez niego sobie nie poradzisz. A to nieprawda. To tylko historia, którą mózg powtarza wystarczająco długo, aż zaczyna w nią sam wierzyć.